Dziś witajcie w naszym wydaniu wiadomościach. Otóż, jakie to są wiadomości? Dobra, nieważne.
Prosto z kibla gówniane.
Prosto z kibla. <laughs> Dobra. Dzisiaj sobie pogadamy o czerwonych szrekach pochodzących z piekła. Jeden widzę jest za mną.
Nie za tobą.
<laughs> I chyba celuje w kamerę.
A no Cześć, ja jestem tutaj kamerzystą. Nie wiem, czy mnie widać, ale nieważne.
Idź i wychodzić z kadru, już. Ty też czerwony Szreku, ty będziesz potem. Pogadamy sobie dzisiaj o czerwonych Szrekach, o czym jeszcze? O ludziach chodzących w ręcznikach. I o czym?
Nie wiem, ale wiem, że zostałem zamrożony.
I będzie pogoda.
Mam 3 HP.
I będzie pogoda.
Ała.
Tak, będzie też pogoda. Ale to potem. Najpierw pogadamy sobie o czerwonych Szrekach. Dzień dobry, panie czerwony Szrek.
A no dzień dobry.
Chciałbym byłaby przeprowadzić z panem wywiad na temat, skąd pan pochodzi i co pan tu chce.
A no pochodzę z takiego ładnego czerwonego bagna z toaletą i kiedy wychodzi się z tej toalety, leci bardzo fajna piosenka, której nie zaśpiewam, bo będzie demonetyzacja.
Dzień dobry, jestem kamerzystą.
Ja i tak mam demonetyzację. Ty...
Ała.
Już, już nie.
<laughs> Au. Niestety sprawy się skomplikowały, nasz reporterka umarł, nasz kamerzysta również, więc użyczymy sobie zapasowego kamerzysty.
Zostaw mnie w spokoju, czerwony Szrek.
Ale ty nie żyjesz!
Ja nie chcę, ja nie
Ale
Niestety nasze
chcę.
ty nie żyjesz!
studio jest oblężone przez czerwonych Szreków.
Ale ty nie żyjesz, mordo!
Ała.
O, chyba umarł nam kolejny kamerzysta. Dobra, nasze studio jest oblężone przez armię czerwonych Szreków, ale jakoś sobie poradzimy.
Jeden i ten sam.
I tak, teraz pogadamy sobie o ludziach, którzy chodzą w ręcznikach.
Nieprawda.
Oddaję głos do naszego reportera.
No, panie w ręczniku, czy chce pan coś powiedzieć o swoim pobycie, będąc w ręczniku?
Jestem tu w ręczniku. Tak jak ona... Nie, czekaj. Ona i ona i ona i... O, i ona. Znaczy ona nie.
No.
A co? Dobra, wiesz.
No to kontynuujemy wywiad ze Shrekiem.
A no dzień dobry, proszę pana.
Czerwonym. Dzień dobry. Dobra, kończymy wywiad, oddaję głos do studia.
Witajcie! Teraz jest pogoda i teraz porozmawiamy sobie o pogodzie, którą ja prowadzę i dzisiaj tak się składa, że jest noc i to nie Titanic. Czyli pogoda jest... <laughs>
Gówniane.
Dziękuję. Tak jakby... Jest tutaj krew.
Jestem, jakby co, to jestem 50. kamerzystą.
<laughs> Dobra, dobra, fajnie, no tak, świetnie. A to teraz pogadajmy o tej pogodzie. Jak widzicie, pada deszcz krwi, wszędzie jest tutaj krew i no, tak właśnie, nasz 50.
Ała.
któryś tam set kamerzysta oczywiście padł.
Umarł?
Coraz <laughs> większa jest nienawiść. Jezus Maria. I tak, to było chyba by na tyle z pogody.
Witam, jeszcze dobry temat.
Shrek przejął studio. Ratujcie się, kto może. A, i to tyle z wiadomości.
O, <laughs> kamera przecięła.
Dobra, to są kulisy naszych wiadomości.
Chryste.
Już wymyśliłem dwa główne tematy wiadomości.
Tak, to są kulisy będą również. Główny temat wiadomości wymyśliłeś? Świetnie, czekaj, kamerę postawię.
No dwa nawet.
Pyk!
Ludzie łażący w ręcznikach i czerwoni Shrekowie.
<laughs>
Prosto z piekła.
<laughs> O kogo?
Którzy podpalają kamerzystę.
Chodź do kamerzysta!
Postaw sobie kamerę obok mnie i będziesz widział, jak to wygląda.
Dobra.
No nie, teraz w ciebie nie mogę strzelić.
Tutaj sobie postawię.
Widzisz, jak to świetnie wygląda?
Widzę. Logo jest zasłonięte w ogóle. Ała, umarłem.
Gdzie jest to logo?
Czy ten? U mnie jeszcze widać, chyba kibel.
Kibel taki.
A!
Znaczy tak, z mojej kamery widać akurat.
Czekaj, ja je przestawię, o.
Czekaj, stój! Stój, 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 stój. Tym też się da?
O, przestawię.
Nadmuchiwanie.
Bo i tak będzie widać.
Tym się nie da.
Albo...
Dobra. Tego się nie da, a szkoda, byłoby fajnie. Pozer oczu.
O.
Ty.
Kto?
No Tris! Ma się gapić w kamerę.
Ty.
Ale słyszeliście moje świetne dwa tematy.
Gap się w kamerę, mówię. W kamerę. Niech świat cię podziwia.
No pali! Gin. Nie trafiłem.
Patrzysz w świat, mówię. Czyli w kamerę. Patrzysz widownię w kamerę.
A, kończ.
Nie słucha się mnie.
<laughs> No, widzisz, nawet ona się ciebie nie...
<laughs> Jezu, a ja w życiu nie robiłem filmu w Garry's Modzie.
Ludzie...
No ale nie musisz NPC-tami, typie.
Wiem, czekaj.
O, jestem w jej głowie.
Wychodź z jej głowy!
O, wyszło.
Right now!
Przesuń się. O. Aaaa!
Co się stało?
Padł! <laughs> Ktoś zeskoczył!
O tak, to wygląda świetnie. O, to wygląda świetnie, naprawdę. To wygląda świetnie. Trochę rzeczy temat wiadomości.
Ludzie łażący w ręcznikach i podpalający i Shrekowie, którzy podpalają kamerzystę.
Tak, jeszcze przestawić kamerę w moją stronę, jak zeskakuje paląc się, co nie?
No i dobrze, i mam...
Nie, ja się pytam, co to jest.
Ale co?
To... Już nieważne.
Zabijesz mnie, jak wbiję na kadr.
Dobra, dobra, bardzo chętnie.
Nie żyję.
Pogoda, wiadomości prosto z kibla.
Teraz będziemy... Czekaj. Teraz będziemy... Musimy zrobić ten. Pogodynkę.
Ej, nie mogę wziąć broni. Halo.
Może...
Ja mogę być pogodynką.
Nie, nie możesz.
Przebrałem się specjalnie.
Nie, pogodynka musi być...
Hełm sobie zmieniłem.
Musi wyglądać jak pogodynka, czyli... Czekaj.
No to Shrek czerwony.
<laughs> Ej, to potem, czekaj. One idą za pokład.
Tak wbijam. Somebody wants some video.
One za pokład niestety muszą pójść.
No nie.
Tak, najlepiej by było... No, zaczęliśmy zatrudniać osobę w ręcznikach.
O, pyk.
Tak.
Ona i o teraz trzeba.
O! Back.
Ciri musimy niestety, ale musimy...
To będzie najlepszy odcinek, jaki żeś nagrał.
Musimy... Naprawdę...
<laughs> Co ty odwalasz? Wodogłowie? Ona ma czy co?
<laughs> Nie, za bardzo, czekaj.
Nie! Im więcej, tym lepiej.
<laughs> Aha, to zależy. To zależy. Gdzie więcej? Chodź tu.
<laughs> Aha, dobra.
No gdzie ją do kąta?
Do kąta! I wyrzuć twojego brata z pokoju, bo nam przeszkadza.
A kysz. Pyk. No nie trafią.
No nie Broń się będziesz mieć 5 minut.
Prawdopodobnie.
No, szczególnie z tym.
<laughs>
Chyba inną część ciała miałeś powiększyć. Miałeś powiększyć sam przód.
Chyba.
A nie.
No, ale to niech się nie rusza, bo ucieka.
Kurde.
Boi się ciebie, jesteś czerwonym Shrekiem i się boi.
Idź sobie, nikt cię tu nie chce.
Oj, przyjdę tam z pistoletem zagłady i moim ultem to się skończy.
Tak, jestem czwartym kamerzystą.
<laughs> Piątym.
Piątym, no.
Bo jeszcze dwóch przed nagraniem.
No, dokładnie.
A czemu tak nie może być? <laughs> Resetuj. Resetuj, mówię. Resetuj. Resetuj. Resetuj.
Ale śmiesznie wyglądasz z tym ręcznikiem.
Kto?
Ty, jak kucasz.
Ja?
Ten ręcznik tak
Co Jest! Co jest?
Czekaj, zaraz zobaczę, jak wyglądam.
<laughs>
A faktycznie. Dobra, Tolgan. Gdzie ona? No nie to!
Ej, kucnij na chwilę.
Czekaj, bo nie widzisz, że...
Kucam w powietrzu najprawdopodobniej.
<laughs> O, tak!
Ała. Czemu ja teraz umarłem?
No to
<laughs> Pogody.
jest magia serwera tego, Michała Smagi.
Ej, kucnij.
O! To wygląda świetnie.
No nie, znowu umarłem.
<laughs>
<laughs> Co to jest?
Tak! To tak zostaje.
Co to jest?
To tak zostaje.
Jeszcze trzeba ją zdeformować edycją kości.
Zostaw jej kości. Nie, zostaw jej kości. Ona tak będzie wyglądać.
Nie, nie trzeba, ja jestem kamerzystą.
A ją teraz powiększyć trzeba.
Zostawiamy. Z tego przyjemność. To cierpię przyjemność.
No tak, szczególnie kiedy broń mi się nie chce.
Dziękuję.
No bo on ma sztywny...
Ktoś tu umarł.
Nie, bo on ma 100, on ma 100 znowu tego, on ma 100 przeglądarek odpalone.
Na dół mówię. Na dół.
Przez chwilę myślałem, że zabiłem ten.
Tutaj na dole mówię. Na dole.
<laughs> Dobra, ja jestem tym razem ja jestem tym reporterem, tylko do mnie przestanie strzelać.
Tam.
To będę musiał go użyć.
<laughs>
<laughs> Dobra! Siłą! <laughs> Ona tańczy.
Dobra, 3. No niech się patrzy w kamerę.
To ja będę patrzeć.
<laughs> 3, 2. Tak, kamerę sobie zmieniłem.
Dobry. Ała kurde, rzeczywiście.
Tris, odwróć mordę. Odwróć się, Tris.
Ej, ja czekam, jak długo zajmie mi dotarcie?
Ej, wytłumaczysz mi jedno,
Albo zresztą się zabiję.
Czemu?
czemu ten Titanic tonie? Tak mi wytłumaczysz?
Który?
Nie, on nie tonie.
Jak to nie tonie? Już jedno pomieszczenie, które było nad wodą, jest pod wodą.
<laughs>
Ała. Umarłem dopiero teraz. Zresetowałem się 5 minut temu, a dopiero teraz umarłem.
Dobra, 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 dobra.
Co nie dziwisz? Co się dziwisz?
Ją trzeba obrócić. Ją trzeba obrócić. Jest ona... Co ona w podłodze jest, czy co, że nie mogę jej podnieść? Puść ją, puść ją. Odwróć się. Tris, błagam cię, odwróć się.
Ałaj.
Czekaj.
O!
No.
I? Nie, jest w złym miejscu. Nie, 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 ona jest w złym miejscu. O, żeby patrzyła tylko w kamerę.
No dostań! No.
Ustawcie jej, żeby się gapiła w kamerę.
Network.
Nie, bardziej w bok. Ty, ja się palę.
Mój Boże.
Nie, krwawisz. A ty krwawisz.
<laughs> Ona ucieka!
On krwawił.
Ona próbowała uciec.
Tu. Tu masz być. Tak. Tak!
Krwawisz, mordo!
Udało się!
Zostaw mnie!
Już!
Zostaw mnie, kamerzystę w spokoju.
A...
Ustawcie ją, żeby się patrzyła. O, tak, tak, tak jak teraz. Nie tak jak teraz. Ustawcie ją.
No przestań!
Ej, zróbcie jej coś, żeby się nie ruszała, bo...
Dobra, utrwal.
Nie teraz jeszcze, czekaj.
Teraz.
Ktoś nam niszczy studio.
<laughs> Już naprawiłem.
No ty!
I...
Czekaj.
Dobra. Dobra. Tylko żeby się gapiła w stronę kamery.
O nie!
Ktoś nam niszczy studio.
Czekaj, bo żem zepsuł trochę.
Misiek!
Jezus, gdzie ona ma włosy? <laughs> Co się stało z włosami? Co jej zrobiłeś, <laughs> Kasper? To na bank twoja, to na bank ty.
Czekaj! <laughs> Już.
No.
Co się stało?
No, Kacper usunął jej włosy. <laughs> Oddaj jej te włosy. Ona nie może wyjść na wizję z takimi włosami.
Dobra.
Znaczy...
O.
Nie, nie ma nic.
Zostaw edycję kości, typie!
Zostaw jej kości!
Nie mogę jej przesunąć teraz.
Ja też nie,
Odwalił ją, co za ty!
No masz.
<laughs> Zabiję cię.
A nie, wyłączył kolizję tylko.
Oddaj jej te włosy. <laughs> Oddaj jej te włosy.
Czemu? Czemu? Fajnie wygląda.
Jaki... Nie strzelaj do mnie!
Zamrożony.
Który do mnie...
Jakim ty jesteś nieogarem.
Który chuj do mnie... Który do mnie strzela, pytam się.
Ja nie strzelam.
Wcale nie ja.
On tak, to na pewno nie ty.
No nie ja. No wcale nie masz 5 AP.
Zaraz, jak to 5 HP?
No.
Ty no faktycznie.
XD.
Nie, tym nie mogę go.
Ja to się leczę. Proszę do mnie nie strzelać!
Bo pan zostanie zwolniony.
Dwa razy szybciej.
Bo zostanie pan zwolniony.
Dwa razy szybciej. Dwa razy szybciej, proszę pana, to było.
Dobra.
Niż gdyby pan się sam leczył. Ja tylko przyspieszyłem pana śmierć.
To...
I czemu on...
Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Dobra, no. Proszę, teraz sobie posłuchajcie, jak Czerwony Shrek będzie śpiewał All Stars.
A no ja nie będę śpiewać.
Śpiewaj! Ty nie będziesz?
Au.
To ja załatwię, że będzie. Ty nie chcesz, to telefon będzie.
No Misiek lubi śpiewać.
Ty nie chcesz, to telefon będzie.
Zobacz.
Czekaj, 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 czekaj. Mówisz, że telefon będzie dobra, dobra.
Tak.
Dobra, YouTube. Czekaj. Czekaj. Chyba co?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
<laughs> Co ty odwalasz?
O kurwa!
<laughs>
O kurwa!
Ej, to by idealnie pasowało, kurwa, na hymn Czerwonego Shreka.
Do czego? <laughs>
Ej, wiecie, że to jest All Stars połączony z tym, <laughs> z hymnem ZSRR.
No, jeszcze ze Stachu Jonesem.
Tak, słyszałem. <laughs>
Perfekcyjny. Czekajcie, możemy...
Czerwony Shrek zabił nam całe...
Jeszcze raz.
Czerwony Shrek nam wszystkich zabił.
Czekaj, jeszcze byśmy mogli, gdyby się
Mam wiedźmiński miecz, ginie. Ginie, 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 ginie.
W ogóle szkoda, że tak wolno się wszystko respi teraz.
<laughs>
I nie da się dosłownie broni wziąć, bo bym wziął ragdole, że faktycznie nie żyjemy, to nie?
No bo nagrywam kulisy naszych wiadomości. Tylko w tym odcinku oprowadzimy was po naszym studiu, a więc tak. Tu jest...
Studio już nie istnieje.
Studio już nie istnieje, niestety tu były takie bramy, było takie do nagrywania, ale już nie ma.
Trzeba było green screena zrobić.
Ludzie w ręcznikach byli tutaj.
Grzecznie pomyślał.
A tu był wywiad ze Shrekiem czerwonym.
Czekaj, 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 czekaj.
Dokładnie.
Mówisz, że wywiad ze Shrekiem.
To jest całe nasze studio.
Mówisz, że wywiad ze Shrekiem.
Akurat wyleciałem poza mapę. On... <laughs> A to jest reszta naszego studia, która jest nieużywana.
Aktualnie nasze studio to Titanic, ale niech nikt się nie czepia.
Niestety. No. No.
Musimy załatwić lepsze studio.
Musimy. W następnym wydaniu wiadomości, już w następnym wydaniu wiadomości będzie nowe studio, nowa ekipa i nowe tematy i mam nadzieję nie będzie
I
I może będzie
czerwonych Shreków.
więcej czerwonych Shrek.
wywiad z Januszem.
Więcej i więcej czerwonych Shreków, albo Janusz.
I właśnie, tak jak mówiłem, i może będzie wywiad z moim sąsiadem.
Nie! Następnym razem będzie... Następnym razem będzie fioletowy Shrek, więc zapraszamy.
<laughs> Tak.
No i następnym razem będzie mój sąsiad, czyli Janusz.
Nie.
I elo.
Może, nie wiem, może będzie, może nie.
Ja na następnym odcinku kiedy będziecie tego, czy fioletowego Shreka, ja tak włączam ten hymn. <laughs>
<laughs> Dobra. To koniec na dzisiejszych kulisów wiadomości.
Będzie perfekto.
Zapraszamy za co ile są wiadomości? Za tydzień i XD i elo i no.
XD.